Beata Drzazga, pracodawca z sercem. To piękny tytuł, pani Beato.
Tak, cudowny tytuł. Życzę tego każdemu pracodawcy, żeby wszyscy pracownicy go tak kochali, to co ja czuję od moich pracowników i pewnie też dostaną taką nagrodę.
Pracodawca firm medycznych, elektronicznych, odzieżowych i jakich jeszcze?
A jeszcze medycyna laseroterapii, nieruchomości, charytatywne, fundacja, którą dopiero teraz otworzyłam, a tak naprawdę dwadzieścia parę lat i tak, tak pomagam i tak.
I dzisiaj na gali dużo mówimy o pani działalności filantropijnej. Słyszałem, że w Stanach Zjednoczonych, bo przecież są stamtąd nagrody, również z tej strony panią znają.
Tak, to prawda, że cały czas działaliśmy i działam, mówię działaliśmy z pracownikami, ale działam też sama na terenie Polski. Chodzę do pacjentów, daję ze swojej kieszeni też im pościele, łóżka, wymyślam różne projekty i różne jeszcze, nie będę teraz zdradzać tajemnicy, mam przed sobą pomysły. Ale też udzielam się inaczej, wspieram różne konferencje w Palo Alto, w Dolinie Krzemowej, w różnych innych, czy byłam też w Singapurze z inżynierami, bardzo interesuję się nowymi technologiami, ale leciałam do, czternaście lat temu poleciałam do Stanów Zjednoczonych, tak po prostu, do szkoły, pamiętam wtedy Open Heart, no i zauważyłam, że tam jest bardzo dobry rynek na właśnie na otworzenie sklepu elektronicznego. Jak tworzyłam sklep elektroniczny, no to w sumie też zaczęłam tam mieszkać i latałam do Ameryki i do Polski, no bo musiałam firmę pilnować też tu w Polsce, gdzie już jest trzy i pół tysiąca ludzi zatrudnionych. I tam dowiedziałam się o balach charytatywnych, które organizuje Blanka Rosenstiel, więc ja przyłączyłam się do tego i te bale charytatywne wspieram, wspierałam. Dostałam tam też Gold Medal Award właśnie za stworzenie największej firmy w Polsce i fil- za filantropię. No ale tam poznałam konsula honorowego Johna Petkusa i on mówi: Beata, pomagaj nam w misjach gospodarczych, żeby Nevada się otworzyła i żeby współpracować z Polską. No to znów sama ze swojej pieniążki, z serca i z pasji szczerze pomagałam i latałam przez cztery lata. Przywoziliśmy przedsiębiorców, zaproponowaliśmy z Polski, żeby zobaczyli Nevadę, Nevadę do Polski. No i w końcu dostałam za to też tytuł w U S A, że jestem pierwszym ambas-, ambasadorem biznesu Nevady. I latałam do Chile, Peru i pomagałam Nevadzie się rozwijać. I sama na środku Las Vegas otworzyłam BetaMed International. Tak, pandemia mi to troszkę teraz przeszkodziła, no bo dwa lata, jak nie mogliśmy już lecieć do Stanów Zjednoczonych, mimo że zaczęłam już zatrudniać tam personel, gdzie Nevada niesamowita jest, gubernator mówi: Pani Beato, niech pani tą miłość tu rozdaje u nas. No to przez te dwa lata, jak nie mogłam lecieć, to zaczęłam inne firmy otwierać jeszcze w Polsce, no i, i, i tak naprawdę tam to już wygasło.
To podbijanie Stanów Zjednoczonych zaczęło się trochę z przypadku. Wspomniała pani o Nevadzie, ale spójrzmy na wschód, co w Azerbejdżanie.
A w Azerbejdżanie jestem bardzo dumna, że zaproponowano mi, już tam byłam kilka razy, bo to jest taki proces bardzo ważny, żebym została konsulem honorowym Azerbejdżanu. I już mamy pomysły, jak możemy działać, mam ja pomysły, jak możemy działać właśnie charytatywnie, ale też jak możemy łączyć wszystkie działalności i gospodarki, i niegospodarki, nauki i sztuki z naszą Polską. Więc to też znowu jest niespodzianka i już więcej nie powiem, ale rzeczywiście jestem na kilku kontynentach i sprawia mi to przyjemność i wciąż mało, <laughs> bo uwielbiam działać, uwielbiam cały czas coś robić. To jest naprawdę piękne, jeśli cały czas akurat moja działalność łączy się z ludźmi, dla ludzi, również zwierząt, także myślę, że to jest piękne, żeby drugiemu człowiekowi dać właśnie siebie, jeśli tylko można.
Ma pani tą statuetkę dla osoby z sercem, dla przedsiębiorcy z sercem.
Przedsiębiorca z sercem.
Dzisiaj mamy rynek pracownika bez wątpienia, jeżeli chodzi o nasz kraj, w ogóle w zachodniej Europie czy w świecie. Co robi Beata Drzazga, żeby pracownicy u niej chcieli pracować i zostali?
Czy to był rynek pracownika, czy pracodawcy, nigdy na to nie patrzyłam, tylko uważałam, że ja bardzo chcę przyciągnąć pracowników nie tylko wypłatą, która powinna być dobra, ale tym jeszcze, co ja mogę oferować, a dwa, jak traktuję pracownika, jak nigdy przez te lata nie spóźniłam się z zapłatą ani o jeden dzień z wypłatą. Nigdy pracownicy nie czuli się u nas źle, czuli się, że są osobami, które budujemy wspólnie tą firmę, tak? Moi od dyrektora w dół i od dołu w górę, tak? I pracownicy biurowi i medyczni. Każdy tworzył, czy w innych oczywiście, nie chcę zapominać o innych firmach, każdy tworzy to, bo kocha mnie, a ja ich i naprawdę nie boję się tego słowa używać, dlatego że ja czuję to, jaka jest piękna energia, jak my razem szanujemy się i działamy. I myślę, że to jest najcenniejsze, żeby po pierwsze pięknie traktować tych ludzi, ładnie się do nich odzywać, szanować, bo to jest przecież człowiek, który przychodzi pracować, a nie jakiś niewolnik. I dwa, żeby ci ludzie wiedzieli, że u mnie będzie najlepiej pod kątem właśnie, tak jak mówię, nie tylko finansowym, ale też atmosfery i tego, co co chwilę możemy wymyślać, czego nie ma gdzie indziej. Pamiętam, jak pierwsza wymyśliłam dla pielęgniarek spotkania takie wigilijne, gdzie wymyśliłam losowanie różnych nagród, między innymi jakaś wycieczka zagraniczna, bo wiedziałam, że pielęgniarka jeszcze kiedyś, dawno nie było to takie modne, dwadzieścia parę lat temu, żeby gdzieś ktoś jechał tak często za granicę, więc jeśli ktoś wylosował, bardzo się cieszył. Czy nawet wejście do kina, czy zaoferowałam masaż stóp i dłoni dla pielęgniarek za to, jak ciężko pracują. I jak dowiedziałam się potem, że gdzieś w którymś województwie, bo jestem w jedenastu województwach, moja konkurencja zaczęła robić też losowanie jakich nagród, ja się ucieszyłam, bo mówię, super, niech to będzie właśnie przykład, że inni idą za tym, a nie, że będę zła, że ktoś odgapia. Bardzo dobrze.